We wrześniu 1999 roku amerykańskie służby specjalne ostrzegały, że na terenie Stanów Zjednoczonych może dojść do ataków terrorystycznych na niespotykaną dotąd skalę. Natychmiast zlecono powołanie niezależnej Komisji do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego. Dokładnie 2 lata później najtragiczniejszy zamach w historii zaszokował cały świat.
Masz talent.
I practice on a computer.
Ćwiczę na komputerze.
Jest sierpień 2001 roku.
We go back to airport now.
Wracamy.
So exciting, my heart beats fast.
Serce wali jak szalone.
Agent amerykańskich służb specjalnych w Hamburgu zdobywa od swojego informatora poufne dane.
Co się dzieje? Planują wielką operację.
Podejrzane sygnały odbiera też amerykański wywiad.
Mówi szybko i w napięciu. Coś szykują.
Szczególnie niepokoją powtarzające się liczby 9 i 11.
Cytują Koran, sury 9 i 11. Mówią też 11 dziewczyn, 9 dzieci, 9 samochodów, 11 kóz.
Okay, people. Nines and 11s.
Dziewiątki i jedenastki.
Wkrótce informator ginie. Ginie też mężczyzna podejrzany przez FBI o członkostwo w Al-Kaidzie i aresztowany w tej samej akcji świadek. Wydaje się, że tajne służby mają wszystkie elementy układanki.
Chcę zbadać jego twardy dysk, bo uczył się latać i ma gry komputerowe? Zajmijcie się czymś innym. Mój Boże!
11 września cały świat wstrzymuje oddech.
Taka akcja wymagała planowania i funduszy. Czemu jej nie przewidzieliśmy?
Dziś, jak wiemy, świat wreszcie odetchnął. Osama Bin Laden, najgroźniejszy terrorysta na ziemi, został zlikwidowany. Czy tragicznych wydarzeń sprzed 10 lat można było uniknąć? Zobaczcie film Bezpieczeństwo Narodowe w niedzielę o 20:00.